Wkładasz grzybkiem w dół.
Tak, ona wtedy załapuje. Sprężyna się zahacza za spust, nie?
Znaczy nie widzę tego wzlotu, nie? Bo jestem trochę mniejszy od pana.
No. Nie bój się, to tak nie, to tak
To ci nie ugryzie.
to tylko trzymaj, trzymaj, żeby trzymać, nie?
Do końca dociskasz.
Bo to tak samo nie ostrzeli. Jak za spust nie pociągniesz, to to nie odstrzeli.
Teraz ty masz.
Strzelaj, strzelaj.
Bezpiecznik do góry.
O.
I wtedy w antenę.
Równo trzymaj ten karabin.
Trafił?
Ale ty jakoś tak strzelasz dziwnie.
Ale strzela!
<laughs> Strzelił, głową od nią strzelił i trafił tam.
Działa, działa.
Ale trafił?
Trafił w blachę, nie no, ale to...
Żeby ci nie odbiło, to nie?
Z takich karabinów to się strzela takie cele, nie takie jak tam jest.
No, od czegoś trzeba zacząć.
Wiatrówki jak...
Nie no, ja mówię.
Znaczy ja widziałem na filmiki, jak kolesie strzelali z wiatrówki, to na 100 metrów walili w obiekt wielkości groszówki, to nie?
No.
Punkt za punktem, to nie? Pach, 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 pach. Do góry,
To energicznie się robi. O, nie za silno, ale energicznie.
zaregulowane. Bezpiecznik do góry i strzelasz. W antenę, bo jest duża. Siada.
O, to daje nieźle, widzę, jak tak.
8 dżuli.
Ale nie rzucasz ciut wyżej, powyżej tego celu?
To jest już wyregulowane na... Tak, do 30 metrów to wali w punkt.
A ile tu mamy metrów?
30.
30 parę.
Czyli ten starszy jest celniejszy, tak?
No popatrz, ja nie mogę teraz w to trafić nawet. Nie wiem, co to jest.
Jest celniejszy. Pan, to co, lecicie.
No, strzelajcie, chłopaki.
Zaraz wam pokażę drugą rzecz.
Aha.
To jest wiatrówka na CO2. Nie.
Tak, wiatrówka fajna.
Cena do jakości jest idealna. To jest nabój na...
Poczekaj, to jest wiatrówka też?
Tak, to jest wiatrówka na CO2. Trochę ją przerobiłem pod swoją modą.
Kurde.
Ona jest dla leworęcznych, ale praworęczny też może nie strzelać.
Też bardzo celna.
Bardzo celna. Cena do jakości idealna.
Ile kosztuje to?
2,5 stówy.
O, dobra cena.
No.
Ale za te pieniądze możesz tylko kupić jeszcze lepszą.
I strzelać.
To jest łucznik WZ 70 parę, co nie?
Strzelać.
Mówiłeś, to jest starszy model, nieprodukowany.
Tak, starszy model, on jest już nieprodukowany, był używany przez wojskowych, jest paskudnie celna. Jest cholernie celna. To jest petka przy tym, przy łuczniku. Wkładamy nabój.
I to też na śród?
Tak, nabój CO2. Zakręcamy do końca. Jak się ładuje? Rygiel do góry.
Prawie jak pistolet, nie? Jednostrzałowy.
Gotowe. Wkładamy śrut.
A jak z celnością tego sprzętu?
Ciut gorsza niż ten.
Mhm. Ale tu już lekko powyżej celu. Powyżej, tak? Lekko?
To zależy, tutaj to zależy, na ile strzelasz.
Do czego strzelasz? No. Żeby strzelać 10 metrów, to musisz sobie ustawić, nie? Tam masz sterownik. No, regulowane.
Cholera jasna.
A w co celowałeś tą
Trochę wiatru jest.
Antenę!
antenę?
Trochę wiatru jest.
Może i...
O, w tamtą antenę.
Tak to wygląda mniej więcej. Powietrze 2, zasłonił, regulować.
Taki teren sobie zagospodarowali. O kurde.
Wreszcie.
Ale to nie jest pistolet, bo to jest pistolet maszowy, czyli typowy na 10 metrów, nie?
Na frajdę. Tu macie naboje na 102 dolarów po 40 do 50 strzałów.
Ale oni nie po to tu przyszli, żeby wiatrówki pokazywać.
Nie, nie, czemu?
<laughs>
Wiatrówka to jest dobra podstawa.
Chcesz taki worek na lufę? Jak odkładasz, szkoda, że jest.
A to kiedy? To na strzelnicy jak ten.
No, wkładasz go lufę i jeszcze jest.
Tak.
Pigułka od papierosu, zaraz sprawdzimy, jak to działa. To jest ślepak.
Ja to się nie chcę.
To jest ślepaka.
Aha, no.
Najpierw sprawdzimy ślepaka.
Ale ślepak to ciężko będzie się tak nieść, bo on jest krótszy.
A wiecie, że ślepy w karty nie gra. <laughs>
Ale to jest krótsze, nie? Ale to
Dobij go, dobij go. Pijemy? Ale bez dodatku. Nie, my tu towarzystwo bezalkoholowe.
O, teraz zobaczycie giwerkę. Jak przyjechał z bronią, to tak, a jak bez broni.
Strzelajcie.
Ten.
Nie, nie będziemy strzelać.
To picie.
Ślepak.
Nie, no stanęła i teraz długie. Daj do tyłu lepiej.
Potrzebuję coś stabilnego, żeby unieruchomić ten.
Ale on co, robi pozwolenia?
No, tak.
Ale on mówi, że w sobotę.
Co to jest za ten śrubokręt?
Taki znalazłem aluminiowy, żeby nie porysować.
Generalnie tak w warunkach polowych to myślę, że taka broń do wymiany po roku, po dwóch, co? Bo później to już się niszczy.
Nakładamy kapiszony.
To jest kapiszon, tak?
Tak, to kapiszon. To jest nic innego jak spłonka.
Normalnie broń się zerwą, ale
No, tak.
Ja skąd wiedziałem, że robię.
Z miękkim ołowiem, to nie? Jak jebniesz, to kurwa dziura jest jak pięść.
Ale lepiej rozwala niż normalny nabój.
Ile to będę kosztować?
Walnie, płaszczy się, grzybkuje.
To które to
To ślepak.
Trochę kurwa wiesz.
No wiesz, bo... Ale to
To jest polska produkcja? To tutaj?
Chińska, ale jedna z najlepszych chińskich. Ja ci polecam Chińska polskiego jest bardzo dobry.
jakie on
Znaczy ja jestem za strzelbą jednak, wiesz? Tak się strzelba lepiej, lepszą satysfakcję daje, no. I nie trzeba tym naboi kupować.
No to przerobić na kartusz. Kosztuje to jakieś kolejne 150 zł, ale wtedy sobie ładujesz z butli CO2.
Przyjadą.
I eksploatacja jest wręcz śmieszna.
Ładnie
Dobra, mamy teraz ślepaki.
Ślepaki. Aha, bez naboi, tak?
Bez naboi.
Raz zrobione i
Olejowany stary.
Dajcie mi telefon, to ja wezmę trochę temat to zrobimy.
ja, niech pali, to on pali tam, widzisz.
Będzie dym leciał.
A nie, nie, to
Okulary specjalne są?
Okulary PHP, takie jak mają one całkowicie wystarczą. Chodzi o to, żeby sam silnik nie wpadał do oka.
Ale jest taki niska.
Nie, no.
Wow.
Jak ciekawie to wygląda.
Najgłośniejszy.
A ciekawie to wygląda. Co to za efekty hukowe?
Wygląda nie.
Ślepaki to nie. Ale kaczką rzuca to nie? To jest właśnie czarnoprochowiec. Na jeden.
Dało, na fajnie się dymi, nie?
Fajnie się dymi, a o, dymi się fajnie.
Z tego względu trzeba nosić, bo jak widzicie tutaj fragmenty kapiszona mogą wpaść do oka. Śmierdzi jajcami, dobrze. Ma też elementy kapiszona.
Tak jest.
Opadło mi.
Wypadło.
No, przy strzelaniu wskazane są okulary, to żółta kropka.
Okulary.
Ale może papier?
No, patrony działają. Janek, patrony działają. Wróciło tam.
No, pewnie, że tak.
Nie spaliło się, wróciło. To co panowie, strzelacie z tego czy z tego chcecie spróbować? Co? To wiatrówki stykajcie.
Mogę strzelać tylko tak. Jeden pistolet ma tutaj sobie
Ustaw śruty.
śrutki, sobie próbujcie, tak?
Spróbujcie.
Ja strzelałem, więc dla mnie wiatrówka, ja z chęcią nawet popatrzę.
Dobra, to
Daj mi, ja porobię wam zdjęcia twoim, dobrze?
No.
Bo tu się nagrywa film. Porobię trochę wszystkim, to później ten, dam ci to sobie tam wykorzystam.
No później niech wezmą to w rękę, niech popatrzą, bo później będą żałować, że nie próbowali.
Nie, nie, spróbują, tylko na razie nie chcę z wiatrówki potem.
na razie tego rewolweru nie.
Za głośno huka?
A zobaczyć jak tarczy daje.
No bo nie wszyscy lubią huk, nie? Ja na przykład bardzo lubię.
Dawaj z pistoletu.
Jak się huknie częściowo, no to...
Nie wziąłem nauszników, zostawiłem.
Krzysiek, bierz sobie ten pistolet mojego.
Zimno mi w ręce, nie? Akurat mi w uszy nie jest zimno. A jeszcze podpisany? Aha. To taka zabawka znowu. No, tylko że trochę niebezpieczna jest.
Tak wiem.
Tarcza? To znaczy pancerna, nie? Ja Piotrowski strzelałem do mojego wujka, nie? Nie, nie trafiłem, że było mocno. Przez te zimne ręce nie trafiam. Nie mogę trafić do tej dyszki, nie? No to do końca, nie?
Uuu, chyba za mocno skompresowałem, ale...
Jeszcze nie zawsze to na ten świetny.
Ale silny jest.
Silny.
O, może. Za mocno chyba skompresowałem.
Nie, to strzelaj. Albo to znowu strzelaj.
Ale wyraźnie, zawsze jesteś.
No, do góry.
O!
Dobrze działają.
Bardzo się zrobię.
Nie wiem,
Co?
No bo on jest mniejszy.
O!
No, jeszcze zamiana zaraz, nie? O. Dwa.
Tak?
Tak.
Nie? Strzelam.
Taka celność dobra.
Robię, ale to jeszcze nie wszystkie systemy są jakieś takie. A takie specjalne powietrze, a pompkę, jak coś takiego jak pompka.
Pompka. No jak pompka.
Jakąś pistolet na
Walter, Nie wiem,
Ręce zimne. Czekaj, jak to się robiło?
40 Tak.
Tak?
To wygląda, powiem tak, w razie jakichś działań wojennych to i tak trzeba normalną broń zdobyć w
Pójście na
Panowie, teraz nasz minister obrony narodowej tworzy brygady terytorialne, czyli w takim mieście jak Wałbrzych będą chyba
50-latek.
Nie trafiłem.
dwie kompanie, bo tak zwane dwie kompanie.
Tak, tak, 50-letni minister z umysłem 16-latka.
Ja sobie rękawiczki założę.
Ale
No i ja ci powiem tak, z niego trochę może i głupka robią ci ten, to tak.
on nie jest taki najgorszy, powiem wam, ale no, jeżeli, znaczy nie najgorszy w stosunku do wojska, czy do ludzi, którzy się chcą zajmować wojskowością.
Ręce zimne. Nie, nie. Akurat bo nie jest zimne.
I teraz jest tylko armia zawodowa, także dostanie się do armii zawodowej sprawia niejakie kłopoty.
Nie, dobra, bez ręki.
Uwaga, Mariusz, weź.
Tak. Czekaj. Wow!
To jest to.
Ja.
To jest tylko gram prochu.
To jest tylko gram prochu. Tam masz ten.
Zacinka?
Maciek, tam masz papiery.
Zacinkę mam.
To masz?
A trafiłeś coś czy nie?
Pewnie.
Ale daję, co?
Naciąg do końca, nie idzie?
Nie, zacinka.
Teraz zobaczcie, jak tak tu zobaczcie, tak powinno.
Zacinka.
No to nie tak. Nie tak.
Kurek. Nie mogę. Kurczę,
No, a tak nie wyciągnie.
Nie no tak.
To się kręci. Nie mamy blokady od dołu. Nie mamy blokady od dołu.
Nie jest, że nie ma blokady. On musi po prostu...
Młody jest, to się jeszcze boi.
Któryś...
Któryś nie wypalił, tak?
Nie.
Albo się po prostu troszkę zsunął.
Sunął się, weź załóż to jeszcze raz i strzelaj. Albo pazur ci dobrze wychodzi? No dobrze wychodzi. A, no widzisz, co było, nie?
Co było?
Farfotel. Z naboju.
No, farfocel został.
A, i wystarczyło.
Wystarczyło, żeby się zapchać.
No ale znaczy ale to jest źle tego. Nie ten jest. Nie centralny jest. Dlaczego to nie centralnie poszło?
O, ładnie tak.
Dobra.
Maciek, dlaczego to
Słucham?
Czekajcie, bo będzie strzelał kolego.
nie centralnie poszło? No bo jeżeli ci to
Dobra.
Papier?
Trochę puch jest niezły, co?
papier to nie jest, to papier jest?
Papier!
To ja sobie odejdę
Papier to był
Aha, to dlatego.
może.
papier!
Ja myślałem, że to ołów ci dostał.
Uwaga!
Ja sobie odejdę.
Nie, to był papier.
No i co zrobiłeś?
Antena została.
Aż antena spadła.
Tam w niebieską strzelaj.
O.
No pa, ile dymu. To tylko jeden gość.
A w co trafiłeś wreszcie?
Nie mam pojęcia w co.
A trafił coś?
No trafił w ten niebieski kanister.
W antenę. Aż antena spadła.
Aha.
Mówi, że już jest duży.
Fajnie. Ale huku daje nieźle, no tak ze 100 gości to po takiej bitwie długo 3 godziny to i kurwa nie słyszą.
Dobra.
Ale daje, co?
To jest właśnie czarnoprochowie, tak?
Nie, bo na strzelnicy chodzi się w nausznikach.
Tak, tak, tak.
No. Niestety to jest, hałas jest szkodliwy dla zdrowia i trzeba chodzić w nausznikach. Albo jak strzela, to otwierać usta, nie?
Z tego względu
To jest mniejsza. Albo na strzelnicy jeszcze robią taki sposób, że dwie pustołustki w uszy wkładają i wtedy też ładnie to wygląda.
W głowie, tak?
to jest właśnie powód, dla którego warto nosić okulary na strzelnicy. Jeśli ktoś się sobie to zostawić,
No niestety pryskają kapiszony, pryska proch.
pryskają. Nieraz
Na ile centymetrów?
No to zależy, no.
Trafiłem.
zależy od naważki, od ciśnienia, jak to jest wbite.
To wszystko zależy, czy jakie masz dziury, no jak to jest bardzo
Okolice głowy na pewno, nie?
Zakrętetka.
zmienne, to takie
Ja w tego w
Znaczy no,
można powiedzieć.
antenę.
szczerze mówiąc, to proch ci może pryskać na taką odległość, tak? Jak trzymasz, w kierunku twojej twarzy.
No.
Może być też przez nich.
A najwięcej sypie po bokach, bo twarz strzelca chroni osłona, nie?
Dawaj, spróbuj piłkę.
A tu po bokach nic nie chroni.
Mhm.
Ja nie trafię z tego pistoletu w piłkę.
Dobra, czyli patrony działają.
Troszkę za mały. Coś może spróbować.
Tak daleko to nie strzelę, bo to jest niecelowe. Do palety doleci, no. Nikt nie mówi, że nie doleci, tyle żeby to celnie strzelać.
No ja wiem.
Niektórzy przychodzą strzelać dla huku, niektórzy przychodzą strzelać,
Najpierw to trzeba się nauczyć strzelać.
trzeba się nauczyć, a jak chcesz się nauczyć celować, to weź się tu podeprzyj, jak człowiek, trzymasz ją i strzelasz tu na 10 metrów.
Stabilnie, no.
Żebyś coś z tego miał, no jakąś przyjemność, a nie dla prucia powietrza.
Strzał dla strzału.
A z pistoletu to tak?
Tak,
Tak samo.
Też. Tylko że z pistoletu, o tak właśnie jak to robisz, widzisz, no
Jak?
Masz się ułożyć wygodnie.
intuicyjnie podpierasz rękojeść.
Ja sobie kaptur ściągnę, bo tak niewygodnie.
No, o.
Dawno nie strzelałem.
Zawsze podpórka jest stabilniejsza jak wolna ręka, nie?
coś trafiłeś.
Potrzebuję jakiś śrubokręcik, żeby...
Nie wiem, co?
A jak, no masz jakiś śrubek.
Dobra, czekaj.
Dobra, kiedy się zostało?
To jest właśnie myk patronów.
Papieru, bo bibułka papierosowa by się spaliła, wiesz?
No.
Lepiej używać bibułki papierosowej, ona się
Ale się
No
spali.
ciężko robi.
bo masz podpórkę.
A papiery zostają, bo to jest twardy papier, on się tam nie pali.
To się rozpali.
Nie, tylko bibułki papierosowej.
Nie, twarde. Gazeta.
Gazeta też Się nie spala. To było, nie?
Co było?
Parfocer. Z naboju.
No, farfocer dostał.
A, i wystarczyło.
Wystarczyło.
No ale znaczy, ale to jest źle tego.
Panie kolego. <laughs>
Nie ten jest. Nie centralny jest. Dlaczego to nie centralnie poszło?
O, ładnie trafił.
Słucham?
Czekajcie, bo będzie strzelał, to ja
Jak?
No bo jeżeli ci to
chcę nagrać.
Papier?
Ten huk jest niezły, co?
papier to nie jest, to papier jest?
No, papier, to był papier.
Aha, to dlatego. Ja myślałem, że to ołów ci dostał.
Uwaga!
Ja sobie odejdę.
Nie, to był papier.
No i co zrobiłeś?
Antenę rozpaliłem.
Tam w niebieską strzelaj.
A w co trafiłeś wreszcie?
Nie mam pojęcia w co.
A trafił w coś?
No trafił w ten niebieski kanister.
Aha. Ładnie. Ale huku daje nieźle. No tak ze 100 gości to po takiej bitwie 3-godzinnej to oni kurwa nie słyszą. Ale daje, co?
To jest właśnie czarnoprochowie, tak?
Nie, bo na strzelnicy chodzi się w nausznikach.
Tak, tak, tak.
Niestety to jest, hałas jest szkodliwy dla zdrowia i trzeba chodzić w nausznikach. Albo jak strzela, to otwierać usta, nie?
Z tego względu
To zmniejsza.
Ciśnienie. W głowie, tak?
Albo na strzelnicy jeszcze robią taki sposób, że dwie puste łuski w uszy wkładają i wtedy też ładnie to wygłusza.
A.
to jest właśnie powód, dla którego warto nosić okulary na strzelnicy.
No.
Jeśli ktoś chce sobie to z oka
No niestety pryskają kapiszony, pryska proch.
wyciskają. Nieraz
Na ile centymetrów?
No to zależy, no.
zależy od naważki, od ciśnienia, jak to jest zbite.
To wszystko zależy, czy jakie masz dziury, no jak to jest bardzo zmienne, to takie nie
W okolicach głowy na pewno, nie?
Znaczy no, szczerze mówiąc, to proch ci może pryskać na taką odległość, tak?
można powiedzieć.
Jak trzymasz w kierunku twojej twarzy.
No.
Może być też problem.
A najwięcej sypie po bokach, bo twarz strzelca chroni osłona, nie? A tu po bokach nic nie chroni.
Mhm.
Ja nie trafię z tego pistoletu.
Z tej strony.
Nie ładuj. No ja to nie strzelę, bo to jest... Do palety doleci, no. Nikt nie mówi, że nie doleci, tyle, żeby to celnie strzelać.
To już ci nagrywam.
Dobra. Przesuń się.
Tak samo jak było na wyspie Utoja. Przyszedł sobie Breivik, wystrzelał z pasem w dupie 70 osób. Gdyby którykolwiek dał w nich pukawkę, Breivik skończyłoby się na 6 trupach, tak?
No, na wyspie.
Dobra.
Czterech zabitych plus Breivik jeden.
Marcin, Maciek.
No,
Chodź.
ociągnij kurek do końca.
To jest broń.
Ociągasz kurek do końca i już nabita.
O, teraz dopiero strzela.
O kurwa.
No.
Nie trafiłem?
Strzelaj dalej! Dalej, dalej, dalej!
Nie, nie chcę, nie chcę.
Tam to nie widać, czy trafiasz, czy nie
Chłopaki.
Nie, co ty?
trafiasz.
Strzelaj dalej!
Co to widać? Strzelaj w niebieski, pod niebieski kanister.
Strzelaj dalej.
Co ty robisz?
Pod niebieski.
No.
Ale pod tamten?
Tamten, no.
Tamten.
Tamten?
Pod niebieski i będzie dobrze. Za nisko.
Za nisko.
Równo z dołem.
Się chowa za telefonem.
Teraz za wysoko.
A widzieliście?
No widać, gdzie bije. Teraz to nie widziałem.
Jeszcze ostatni strzał.
O,
Dostał.
Dostał?
Dostał, właśnie. Muszka jest tutaj.
A
Muszkę masz na kurku.
tu jest, o, tu jest muszka.
Trzecia sprawa.
Żeby wyjąć bęben, trzeba go rozpołowić. Trzeba wybić ten klin, wyciągnąć lufę do przodu i wtedy bęben...
Klin. Lufę. I masz już bęben wyciągnięty. Żeby wyjąć bęben w tym, wyciągasz bęben.
No wiem, tu i
Kolejna sprawa.
Ładuj, Janek, go.
Nie, to ładuj to sam, ja nie ładuję.
Janku, pokaż jeszcze. Kolejna sprawa jeszcze, co nie? Szczelina. Ta szczelina, gdzie widać kominek, jest znacznie mniejsza, w Remingtonie jest znacznie mniejsza niż tutaj.
Dla mnie to on jest zbyt skomplikowany.
Tutaj to jest...
No.
Tu się reguluje szczelinę.
I często i gęsto tutaj wpadają w fragmenty
O piłki.
O, odpryski kapiszonów, no.
kapiszona i blokuje ci mechanizm.
Taki mechanizm, no niestety.
A do tego większego pistoletu to ile się prochów daje?
Taki mechanizm. Tyle samo, ale <laughs> tyle samo. Jak Joker coś.
To jest broń przystosowana do kolby.
Do kolby.
Z tą długą lufą to jest broń przystosowana do kolby. To jest karabin rewolwerowy albo rewolwer karabinowy, jak to woli.
Mhm. Słuchajcie, mam prośbę, mogę chłopakom po zdjęciu zrobić z tym?
Rewolwer carbine. Już?
W co mam celować?
Cokolwiek chcesz. Naciągnij jeszcze raz i odciągnij. Naciągnij i strzelasz. Co jest?
Do ciebie.
Sławek, gdzie jest scyzoryk?
Jeszcze raz.
O kurde.
Jeszcze raz.
Trafiłem coś? Czemu ja w nic nie trafiam? To jest żenujące.
Trzy. Dobra, czekaj.
Wiesz co, mam wrażenie, że w nic nie trafiłem.
Kurde, już na waży.
Uwaga, strzelam.
Akurat 6.
Kurde, ale daję. Ale powiem ci, z tymi zatyszkami to jest dobrze.
Wiesz co?
No.
Teraz coś ci powiem. Pomyśl sobie, że to jest tylko 2,5 grama prochu, tak? A w Volkerze masz 4.
O, ładnie.
No?
Aha, to jest ten sam długi, co przed chwilą strzelał, nie?
Jest frajda, jest zabawa. Co nie? Kawy zbożowej?
Nie, dzięki.
Ile masz kroków?